Hej kochani, z tej strony Martyna i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej Super Rancho serii. I słuchajcie, sprawa jest taka, że spróbujemy sobie dorosnąć dzisiaj dzieciaki, które już zdążyły zacząć płakać i krzyczeć. E, ogólnie niedawno ściągnęłam jakiegoś moda, którego jeszcze nie do końca ogarniam, więc mam nadzieję, że uda się po prostu użyć tortu. E, zrobimy tak, ponieważ i tak e, to za niedługo będzie koniec e, tego naszego małego wyzwania i po prostu nie chciałabym. E, tak, tak, szkoda, że te etapy niektóre będziemy musieli przeskipować, ale powiem Wam, i tak nie ma sensu tego ciągnąć, <laughs> bo my po prostu nic z takimi małymi bąbelkami nie zrobimy, a oni by mieli urodziny, no, no dobra, no w przyszłym tygodniu. No trochę, żebym przyspieszyła temat, ale wiecie, jakoś trzeba sobie radzić. Um, ostatnio były straszne problemy przez przewijak i się okazało, że na moim drugim save'ie też miałam ten problem i nie wiem, co jest jakby spowodowane. W sensie, co było powodem tego niefajnego problemu właśnie z tym. Wiem, że Dyńka jest już coraz starsza, więc nie zdziwię się, jak odwiedzi nas dzisiaj mroczny kosiarz i w ogóle one śpią jeszcze razem ze sobą, no nie wytrzymam. Ostatnio chyba Dyńka była... Kurde, jakbym mogła, to bym je zrobiła nieśmiertelnymi, ale nawet nie wiem, czy tak się da, chyba się nie da. O, nie, nie da się chyba. No bardzo bym się cieszyła. No ale dobra, ty rób ten tort. Ona to w ogóle coś chce od niego. Te obawy cały czas mnie wkurzają. Niby ściągnęłam jakiś mod na brak obaw, a ona ciągle tą obawę ma i ona nie chce po prostu zejść. I irytujące, irytujące, denerwujące. Gdzie masz ten tort? Masz go tu. Dodaj proszę świeczki urodzinowe. Ty tutaj widzę sprzątasz. Muszę im nakupować te śmietniki takie, wiecie, co ścienne, bo to po prostu się tak nie da funkcjonować, ale kupimy, jak będziemy zmieniać e, nasze te... Jak będziemy e, rosnąć dzieci, że tak powiem. Dobra, idź po Samirka najpierw. Ogarniemy najpierw Samirka, a potem ogarniemy małą. Mam nadzieję tylko, że się uda bez problemu. Weź, e, odłóż to, a to sprzątnij, bo ona pewnie z Samirem tu zejdzie zaraz. A on już ma jakiś problem. E, bo nie chcę, żeby oni, wiecie, zjedli ten tort, tylko od razu nałożymy kolejne świeczki, no nie? O Boże! Czekajcie, może ja mu zrobię zdjęcie, biedne, aż się prawie, kurde, udusił. Oh my god. Dobra, pięknie, pięknie. Dobra, dodaj nowe świeczki, proszę cię. O, i dobra, wylosujmy. Mamy aniołka. No jak będzie aniołek. Dziecko jest jakimś cudem czerwone. Nie wiem, jak do tego doszło, mnie nie pytajcie. Aha, dobra. A teraz? Czy teraz możemy urosnąć? Jezu, Samir jest czerwony. Nie wierzę, jak do tego doszło, naprawdę. Genetyka w Simsach jest niesamowita, ale w ogóle cały ten save, powiem wam, jest jakiś taki odklejony, więc mnie już nic chyba nie zdziwi. Całe szczęście, to wszystko można pójść i naprawić.
Mm. Czy ty bierzesz małą? No, no czemu nie bierzesz? Nie bierzesz yy, Liski. Weź idź, po, chyba że ona idzie po Lisę. Nie, ona idzie sprzątać, a my chcemy Lisę. No. No co znowu? Co wy znowu macie za problem? Ona nie śpi. Proszę podrosnąć Lisę. Idź po Liskę. Weź Lisę. Później se posprzątasz. No! Czy oni robią wszystko po prostu nie to, co mają? Ja im zaraz naprawdę wyłączę wolną wolę, bo to już przestaje być zabawne. Dobra, czy Lisa też będzie pomarańczowa, bo jak tak, to się po prostu popłaczę ze śmiechu. Już abstrahując od tego, że ona ma coś z brewkami <laughs> dziwnego. W sensie rzęsy jej się zbugowały. Mm. Czy ona też jest... Ona już nie jest pomarańczowa i u niej mamy ciekawa sieba. Ona już wygląda normalnie, ale w ogóle kolor jej się zmienił. Nie, czy ona była brunetką? Nie, Liska była brunetką, ale ma coś na twarzy znowu. Ja nie wiem, już nie nadążam tak naprawdę. Aha, widzę, że jakieś bugi są, super, ale dobra, zjedzcie sobie razem torta. Dzieci będą krzyczeć zaraz, że, <laughs> że zjadły słodkiego za dużo, ale trzeba sobie jakoś radzić. Tak się, słuchajcie, zastanawiam, co właśnie z tymi naszymi zwierzętami zrobić, bo jak Dynka nam dzisiaj umrze, czego bardzo bym nie chciała, bo pozbyłam się tego moda um, na to, żeby... O Jezu, patrzcie, ile my tu w ogóle mamy jakichś fantów dziwnych, randomowych. Weźmy może takie, które faktycznie by się nam przydały. W sumie nic tutaj nie ma, więc po prostu kupmy im łóżeczka, bo z tego co się orientuję, to oni już w tych dużych łóżkach będą spać, takich y, dziecięcych. E, nie, to są za duże, takie trochę O T chyba, ale o, ja bym chciała takie. I zrobimy im y, może tutaj na tym boku, tak obok. Aha, bo tutaj są kostki, więc tego tak nie zrobimy. Trochę głupio przy tych drzwiach, ale nie mam lepszego pomysłu. Albo może tak jakoś. Wiecie, no na razie trzeba sobie jakoś radzić, bo kurczę, to miało być tak cudownie, pięknie, idealnie, a mi się cały plan roz, rozwija dosłownie, kiedy coś z tymi dzieciakami robię, bo one są po prostu agrywalne na pewnym <laughs> etapie. Dobra, kupimy więcej tych kostek, bo w końcu was jest dwójka. I czy my mamy siuśki? Mamy siuśki, to jest super. Hmm, co by tu jeszcze? Domek macie i może jakiś mini plac zabaw byśmy im kupili, nie wiem, coś, coś takiego. Chociaż to by nam tu stało gdzieś w ogrodzie. W sumie ogród mamy w miarę duży, więc dzieci mogą się bawić. A tym to chyba potrzebują rodzica, ale nie jestem pewna. Więc też weźmiemy. Pieniądze mamy, to tam się nie ma o co przejmować. Bardziej wiecie, kwestia, czy oni będą mogli tego używać, bo nie zawsze się da. Dobra, na razie zostawimy tak, jak jest.
I idę do kasa i będę ich przerabiać. Okej, wiecie co, to jest totalny jumpscare, ale ja muszę wam coś pokazać. Po prostu nie wiem, co się z tymi dziećmi stało, nie wiem, co się tutaj zbugowało, usunęłam wszystko, co mogłam, a to dalej tu siedzi. Ale coś jest nie tak ewidentnie z twarzami dzieci. Ja nie będę ich nie wiadomo jak zmieniać, nie wiem nawet, co na to może wpływać, nie wiem, czy buty, w ogóle brwi są jakieś takie... Nie wiem, co się z tymi brewkami tutaj w ogóle stało, wiecie, próbowałam coś pozmieniać, porobić, ale to jest totalna tragedia. Wiem, że ostatnio był jakiś tam błąd ze Sildersami i wszystko, ale ewidentnie coś tutaj nie zagrało. Mam tylko nadzieję, że jak, wiecie co, ja chyba sobie zobaczę, czy jak będą starsi, to to się naprawi, aż muszę wam to pokazać, bo jestem sama w szoku.
Widaba. Ribioya.
Aha, okej. Ale czy to się da naprawić? No, jak będą starsi, to to się trochę wam zaspoilerowałam. Ale jak widać, da się to naprawić. Skąd oni w ogóle mają taki kształt oczu? Słuchajcie, nie wiem. Nie wiem, bo to chyba po ojcu, słuchajcie. Bo Sean też ma specyficzny dość, to chociaż w sumie nie są jakieś takie... Jezus Maria, powiem wam szczerze, nie wiem, a może to po niej? Nie no, oni obydwoje wyglądają w miarę normalnie, a co się działo, zadziało tutaj z dzieciakami, nie mam pojęcia. I powiem wam szczerze, nie chcę wiedzieć, dobrze wiedzieć, że da się to na późnym etapie gry naprawić, bo teraz się nie da, słuchajcie, nieważne co tutaj pozmieniam, oni cały czas mają zbugowane buzie. Nie wiem, zaczynam się naprawdę bać tego save'a. Okej, śmiejcie się ze mnie lub nie, ale nawet próbowałam znaleźć rozwiązanie i prawdopodobnie je znalazłam, tylko nie wiem, czy przez to, że tutaj nasze dzieci są, że tak powiem, affected przez to, co się stało, czy nie wyrzuciłam faktycznie dobrego moda, który to spowodował. Weszłam na mojego ulubionego Discorda, gdzie tam, wiecie, po prostu wstawiłam zdjęcie i się zapytałam, czy ktoś może wiedzieć, czym to jest spowodowane. I słuchajcie, prawdopodobnie modem na rzęsy, w sensie nie nawet na... I to by się w sumie zgadzało, patrząc na to, że oni wciąż to gdzieś mają. Chodzi o ten usuwacz rzęs od E A. Oni cały czas mają, nie wiem, jakieś dziwne w ogóle problemy ze sobą. Nie wiem, co się dzieje z tymi oczami. Ten usuwacz rzęs bardzo często psuł toddlery i w ogóle, ale miałam niby jakąś nową wersję do tego moda for Rent, w sensie do tego najnowszego dodatku, a i tak nie działało. Niby wyciągnęłam od Kiko, od Cień z różą bodajże, tak się nazywało to konto, ale niestety nie działa, więc nie wiem. Mam nadzieję, że to wielce nie wpłynie nam na rozgrywkę. Oni i tak za długo tymi dzieciakami nie będą, to się nie przyzwyczajajcie. A z tego, co się zorientowałam, to oni już jako większe dzieciaki to będą wyglądać. Na razie pokazuję wam wszystkie outfity. I jakby dziewczyna, która mi odpisywała, powiedziała, w ogóle najgorzej to Lisa wygląda. Lisa to w ogóle to skrzywdziło. Patrzcie, co tu się stało z nosem, z brwiami. Ja nie wiem, to jest jakaś masakra. Ale dobra, mamy outfity naszych... O mój Boże, wystraszyłam się, moja mama kichnęła. Mamy outfity naszych dzieci. No na razie musimy działać z tym, co mamy, bo słuchajcie, niby wyciągnęłam wszystko, nawet zobaczę, czy u niej się te rzęsy pokazały. No nie, no czyli dalej tego nie ma. A kiedyś było nawet coś takiego, co działało tutaj, że wiecie, że można było jakby ten, to coś wyłączyć, tego moda.
Ale tego tu teraz nie ma i tego wcześniej też nie było, więc naprawdę będę musiała znaleźć jakąś nową super wersję i ogarnąć temat, bo to, co tu się dzieje, to jest naprawdę mega, mega dziwne. I szok, że tego nie zauważyłam wcześniej i pewnie będę mieć to na wszystkich save'ach, więc trzeba temat ogarnąć. Ale okej, na razie się nie przejmujemy. E, uważajcie na... E, to on się nazywa Remove E A Eyelashes. Wiecie, chodzi o te wielkie czarne rzęsy, które robi E A samo z siebie od kiedy gra powstała, które, wiecie, psują efekt takich ładnych rzęsisk. No nie wiem, prawdopodobnie ich już nie uratujemy, aż nie urosną dzieciaki większe. No tutaj wyglądają prześmiesznie, nie? Chociaż w sumie... No bied-, biedne dzieci, życiem skrzywdzone, naprawdę. Kto wam to zrobił? Kto wam to zrobił, bo na pewno nie ja. Ale dobra, będę jeszcze się przyglądać problemowi. Mam nadzieję, że on nie jest, wiecie, jakiś taki korupcyjny, że nie wiem, potem gry nie będę mogła włączyć albo robić jakichś innych rzeczy. Gotować mogła bez problemu, więc wychodzi na to, że to jest aspekt tylko... Mm, jak to się mówi, nawet słowo mi uciekło. Że to jest aspekt tylko, y, wyglądowy. Dobra, chodź tutaj do Dyniki, bo Dynika to tutaj... Y, no kurde, ja bym bardzo chciała jej zrobić coś, żeby ona nam tutaj nie umierała, ale nawet nie wiem, czy jest taka możliwość, więc tak, oczywiście tutaj, bo ja nie lubię tego save'a, wy już wiecie, że ja nie lubię tego save'a, szczerze nie mogę się doczekać, aż skończymy go i zaczniemy może coś nowego, bo kurde, ja nie wiem, zawsze to jest jakaś klątwa save'ów, na których nagrywam, zawsze jeżeli na jakimś save'ie w Simsach coś nagrywam, to ten save albo się psuje, albo dopiero się popsuje. Dobra, dzieci czują się, no tak, ten oczywiście idzie tu, a ty byś może, nie wiem, ty w ogóle nie zjadłeś tego tortu, oczywiście, że tak. Fajne jest to, że teraz mogę się chociaż nimi tak, wiecie, zająć, że będą coś robić i widzę, że on z chodzeniem większego problemu nie ma. Mm, a mała to w sumie ty, ty się dobrze czujesz, więc jest wszystko w porządku. No i możemy, po-, o Jezu, nie, nie usunęłam tej choinki, no musicie mi wybaczyć, jeszcze ten jeden dzień choinka tutaj będzie. E, czy ty się zająłeś dynką? To teraz zajmij się chmurką, bo fasolką, Boże. Miałam kiedyś jedną owcę w Simsach, to się nazywała Chmurka i dlatego miałam trochę mindfucka. Dobra, możesz się pobawić z nią. Czy mamy jakieś bardzo, bardzo stare kurki? Nie mamy w sumie. Teraz większość naszych kur jest y, młoda. Ale możesz y, zawołać dorosły, dorosła. Może damy Mai, bo Maja ma fajny outfit, więc niech Maja sobie zje. Ty dzieciaka zostaw, ty idź do konia. Y, dzieciak się sobą zajmie. Nie wiem jeszcze, jak to zrobi. O, zdrowy apetyt, bardzo fajnie, bardzo się cieszę. Słuchaj, jak... <laughs> To jest cudowne, nie? Że to dziecko jest takie genialne. I teraz genialne, chociaż... A, będzie potrzebowało pomocy. No to chociaż się przetargaj tutaj. Co ty robisz?
Aha, okej. Wybaczam ci. I ty szybko tutaj też wrócisz, bo młody będzie potrzebował pomocy z siusianiem. A ty musisz mu pomóc z siusianiem, więc ucz korzystania z docika. Oni chyba obydwoje nie potrafią sami siusiać. I to jest problem. Ale mam nadzieję, że dla ciebie to nie będzie problem. Bierz go w łapy. Nie no, jaka surowa, no przecież ty nie jesteś surowa. Zawsze chciałaś mieszkać na wsi i być super kochaną mamuśką, a ty mi gadasz, że ty jesteś surowa. Ja nie wiem, z tymi babami to naprawdę. On oczywiście zabawę ma tragiczną znowu. Ja już nie nadążam za tym człowiekiem. On cały czas zabawę ma tragiczną i to jest coś, co... Znaczy, domyślam się, że pewnie ma jakiś styl życia, który na to wpływa. Te style życia to w ogóle są do bani. Ja nie wiem, po co oni robią takie rzeczy. W sensie, oni nie potrafią, wiecie, to powinno jakoś tam wkurzać, wpływać na rozgrywkę, żeby była ciekawsza, ale czasami to aż za bardzo. I tylko się człowiek denerwuje. Przy okazji zrobisz um, naleśniki, tak, i dla siebie, i dla dzieciaków. Mama tutaj widzę ryczy. A weź spróbujesz ją też pouczysz. Tak, mówiłam, że będzie mniej roboty przy dzieciach, tymczasem dzieci. No wiem, że Dynka nie jest już pierwszej młodości, ale co mogę z tym zrobić? No, mi serce pęknie, jak Dynka nas opuści. Ja nie wytrzymam psychicznie. Tak, on siusia, sto lat będzie jeszcze siusiał, ale chociaż zdobył umiejętność. A ty w ogóle się nie załatwiłeś, to też jest bardzo interesujące. Nie wiem, może potańcz sobie, cokolwiek. Nie wiem, jazz ci puszczę. Jazz, jazz, jazz. Potrzebujesz rozrywki, no to porób coś. Czy ty masz jakieś schizy, a ty nie możesz robić tego, o co cię proszę, bo chwilę nie patrzyłam i zaraz wielki problem. Idź z Lisą na górę, proszę cię. Bierz dziecko. No, nie wierzę, nawet z tym będzie problem. No przecież z Samirem bez problemu poszłaś na górę. Ej, no, co oni mają z tą zabawą? Ja ich wszystkich mam ochotę rozjechać, naprawdę. Dobra, zostaw to dziecko, a ty miałeś zrobić śniadanie, nie wiem, czy pamię... Nie, no to jest jakiś żart, co oni teraz robią mi tu. Tak, bardzo się cieszę, że dzieci coś lubią, ale ja bym chciała grać, a ta gra mi umożliwia granie ostatnio. Nie no, on jest jakiś upośledzony, ten człowiek. Ja mu nic nie pozwalam robić oficjalnie. O mój... Aha, okej, zbugowałeś się, świetnie, czyli pewnie zbugowałeś się przez dziecko. Czemu mnie to nie dziwi? Czy teraz będziesz mógł gotować? Nie no, to jest jakiś żart nieśmieszny, nie? A możesz wyjść stąd? Ej, no słuchajcie, z nimi się coś nie tak dzieje na tym save'ie, naprawdę. Weź nakarm ją, przytul ją. Ja oszaleję tutaj, ja tutaj oszaleję. To nie jest jakiś... Dobra. Tylko ona bez problemu zrobiła to ciasto, więc teraz już mam fear, czy po prostu doszło do jakiegoś błędu niedużego, czy on znowu jest jakiś popsuty. Ja w ogóle Shona to mam ochotę zabić czasami w tych Simsach, bo jest totalnie useless, nic nie robi, wielki problem i ja w ogóle to wam chyba wyłączę tutaj mm, wolną wolę, bo, bo to z wami się nie da współpracować, jakby takie akcje mi robicie naprawdę i wolnej woli nie będzie. Dobra, wyczyść niunię. I oczywiście wszyscy jesteście do wywalenia w połowie dnia, bo powinniście być ogarnięci, umyci, najedzeni, a nie jesteście, bo ze wszystkim jest kurde w tej grze problem. Idź żryć, bo sam nie pomyślisz oczywiście, żeby pójść i zjeść. A ty jesteś śpiąca, więc może ty byś poszła spać. Czy ty dasz radę? Ty nie dasz rady, ale ty nie dasz rady pójść na górę, czy... Yy, bo nie wiem od jakiego poziomu tak naprawdę oni mogą chodzić, a młody już umiał. Nie, ona nie umie. Dobra, no to ją przeteleportuję, słuchajcie, bo to będzie zbyt trudne, żebym ja teraz rzucała wszystko, żeby przenieść dziecko. A matka macie zostawić, miała się tylko wykąpać i w ogóle niby włączyłam wolną wolę, oni się i tak ruszają, więc zajebista to wyłączona wolna wola, super działa. Yy, oni niech tam śpią, już po prostu niech znikną mi te dzieciaki z oczu. Nie dość, że słuchajcie, są jakieś pobugowane, ze wszystkim jest coś nie tak w tej grze w ogóle. Nie mam co prawda małych dzieci na swoim drugim save'ie, na którym gram sama, ale jeżeli to ma tak wyglądać... Jezu, oczywiście, że rozpie... Czy ty możesz w ogóle... Aha, i sikać też nie poszedłeś wcześniej, no bo przecież świat by się skończył, jakbyś ty się załatwił, nie? No, w końcu. I czy ty w końcu dokończysz te naleśniki, czy ty po prostu jakoś nie lubisz naleśników i, i nie zrobisz tego dla mnie i, i nie skończysz ich? Aha. Okej, czyli musiało go jakoś za dużo... Proszę wracać do spania. Nie komentuję tego, że masz lekki sen. A wy bym chciała... Co my w ogóle jeszcze musimy tutaj zrobić? Mm, złoto na jakimś mistrzowskim konkursie. To weźmy udział w jakimś mistrzowskim. Ostatnio nam się udało, zdobyłyśmy złoto, a potem pójdziemy poćwiczyć, bo obydwie się czujecie tak w miarę. A z tobie to nie wiem, co ja mam zrobić z tą zabawą. Co ty chcesz zrobić, żeby ci przeszło? Chcesz potańczyć na stole? Cokolwiek. Tak, taniec na stole trochę mu oddaję w zabawie, więc niech, nawet niech se tańczy na stole. Byle, żeby mnie dziad nie denerwował. Naprawdę ciężkie. No widzicie, jestem geniuszem. Jestem geniuszem. Wiedziałam, wiedziałam, że jesteśmy świetne. Świetna współpraca. Super. To teraz bym chciała, żebyście jednak coś poćwiczyły, tylko nie wiem jak tu z umiejętnościami. Aha. To jest co? To różowe to zwinność chyba była. To potrenujecie na beczkach znowu. Chyba. Czy to... O mój Boże, co tu się wydarzyło? Kobietę zmroziło. Aha. Nie, to nie jest ten skill. A może to o skakanie chodzi? Zamontuj, chodź tu z nią. Zamontuj te poręcze lepsze i chodź tutaj trenować intensywnie.
Dobrze, że to jest blisko, chociaż nie muszę tego stawiać, wiecie, robić specjalnie miejsce na naszej parceli, żeby to gdzieś wsadzić. No moja dynka piękna, no za niedługo nas opuści, ja nie mam serca w ogóle nawet... Aha, nawet sprzątać się potrafisz? Naprawdę jesteś problematyczny, Sean. Nie wiem, przytul tą... Co ty tak bardzo nie chcesz robić z nią? Żadnych interakcji. To jest jakaś nienawiść do zwierząt, czy co? Słuchajcie, no ja znowu sobie zasrałam całą grę modami, no to chyba wszyscy się spodziewają, że... A może to ty mi problematyczny <laughs> jesteś? Panie, od kiedy on wyszedł, to też są jakieś problemy, no ale to wtedy można by powiedzieć, że wszystko w tej grze, słuchajcie, powoduje jakieś problemy, a przecież po to oni dają te opcje, żeby z nich korzystać, a nie żeby potem nie móc po prostu normalnie grać. Dobra, skończcie już ten trening, dziewczyny. Weź, skieruj konia do paśnika, niech się naje dziewczyna, bo potem znowu mi ucieknie na pół mapy chęsiną w dal. I zejdź z niej, bo oczywiście, że nieznany numer. Leave me alone, just leave me alone, okay, go away. Ja ich kładę spać i widzimy się, słuchajcie, w następnym odcinku. Ym, mam nadzieję, że uda mi się naprawić już ten błąd z toddlerami, który totalnie zbił mnie z patyłku, że tak powiem, i nie wiem totalnie, co mam teraz zrobić i co ja znowu pobrałam. Także trzymajcie za mnie kciuki i pa pa.